Cześć kochani, dzisiaj historia o tym, jak wygląda biurokracja portugalska na podstawie mojego dzisiejszego case'a próby przedłużenia mojej rezydencji. Ale od początku. Kiedy przyjeżdżacie do Portugalii i chcecie tutaj zamieszkać na stałe, to jednym z pierwszych kroków oprócz wyrobienia numeru NIF jest zarejestrowanie się w lokalnym urzędzie jako obcokrajowiec i uzyskanie certyfikatu. Tak Wam tylko rzucę, pokażę tutaj. To jest taki certyfikat z gwiazdeczkami dla właśnie członka Unii Europejskiej. No więc taki certyfikat jest wydawany na maksymalnie 5 lat. W międzyczasie trzeba go przedłużyć też i po 5 latach trzeba już mieć pozwolenie na pobyt stały. No i teraz co się stało? W zeszłym roku została powołana nowa instytucja, która nazywa się AIMA. Już do tej pory był duży bałagan i po prostu, żeby cokolwiek załatwić, to było ciężko. Natomiast teraz już to prawie jest niemożliwe. Większość dokumentów, tak jak i mój, w zeszłym roku już straciły ważność. W związku z tym rząd ogólnie przedłużył wszystkie dokumenty do czerwca tego roku. Natomiast czerwiec już powoli zaczyna się zbliżać. No i wiele osób jest w sytuacji, że nie ma po prostu ważnego dokumentu, nie może podróżować. My jako członkowie Unii Europejskiej nie mamy tego problemu. Natomiast już na przykład szkoła moich dzieci zażądała, żeby im przedstawić jakieś dokumenty, które mają dłuższy termin ważności. W związku z tym oczywiście staramy się sprawę rozwiązać. Ale tutaj trafiamy na standardowy portugalski dylemat pod tytułem: idziesz do jednego urzędu, on cię odsyła do drugiego urzędu, drugi do trzeciego, a trzeci do pierwszego. I nikt nie jest w stanie powiedzieć, co zrobić. Trzeba umówić się na wizytę, bo bez wizyty nic jakby tutaj nie da rady zdziałać, ale żeby to osiągnąć, to już nie jest takie proste. Każą dzwonić, każą pisać, na telefony nie odpowiadają, na maile też. Więc dzisiaj wybraliśmy się do Faro, żeby zobaczyć, czy uda nam się to jakkolwiek rozwiązać, bo tutaj lokalnie twierdzą, że się sprawą nie zajmują. No więc pojechaliśmy do Faro. W Faro oczywiście kolejka niesamowita, a żeby coś też udało się załatwić na miejscu, trzeba mieć numerek. Oczywiście numerków rano, mimo że byliśmy wcześniej, już nie było, ale udało mi się złapać panią gdzieś tam między jednym klientem a drugim, która mi powiedziała: próbujcie dzwonić, może Wam się uda, wiecie, z takim prześmiewczym uśmiechem na twarzy w stylu to jak wygrana w totolotka, ale może, może, bo linia po prostu już ma automatyczną wiadomość, że po prostu nie są w stanie obsłużyć tyle osób dzwoniących. Powiedziała też, próbujcie wysłać maile codziennie, co tydzień, próbujcie, aż Wam się uda. Także moi drodzy, biurokracja portugalska zdecydowanie wymaga cierpliwości.